Gracze sądzą, że BetClick już do końca świata i jeden dzień dłużej będzie oferował grę bez podatku. Niestety najczęściej tego typu opinie wygłaszają osoby, które nigdy w życiu nie prowadziły biznesu i nie są w stanie policzyć, ile BetClick przez tę promocję musi dokładać ze swojej kieszeni. Dla przykładu porównamy to do największej firmy oferującej zakłady bukmacherskie w Polsce i ich wynikom za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. S T S wszystkich zakładów przyjął za cztery miliardy sześćset siedemdziesiąt dziewięć milionów złotych. Gdyby S T S przez rok oferował grę bez podatku i brał ten podatek na siebie, to musiałby po roku państwu zapłacić jedyne pięćset sześćdziesiąt jeden milionów złotych. Czyli od zysku, który wygenerował za ten rok, byłoby trzeba odjąć pięćset sześćdziesiąt jeden milionów złotych i wychodzi na to, że zakończyłby ten rok ze stratą jedynych trzystu dziewięćdziesięciu dwóch milionów złotych. Myślę, że ówczesny C E O S T S, czyli Mateusz Juroszek, szybko poszedłby do Caritasu Polska po pomoc.